W celu rozpoczęcia pracy z AutoCADem uruchamiamy aplikację. Jeżeli kogoś denerwuje długi czas oczekiwania na uruchomienie, to warto zainwestować w dysk SSD. Wtedy ten czas znacznie się skróci, co zapewni nam lepszy komfort pracy. Gdy aplikacja wystartuje, mamy tutaj dostęp do takiego panelu powitalnego, na którym widzimy ostatnio otwierane projekty, a także mamy możliwość zalogowania się w usłudze Autodesk 360, pozwalającej nam na zapisywanie projektów do chmury, dzięki czemu będziemy mieli do nich dostęp z dowolnego komputera podłączonego do internetu. Żeby rozpocząć rysowanie, musimy utworzyć nowy projekt. Możemy to zrobić, klikając na przycisk menu głównego i wybierając opcję Nowy, lub też klikając na ikonkę Nowy znajdującą się na pasku narzędzi szybkiego dostępu, albo po prostu używając skrótu Ctrl N. Klikam na tą ikonę i w tym momencie pojawia się okienko z prośbą o wybór szablonu. Szablony są to pliki z rozszerzeniem DWT, które zawierają informacje na temat ustawień projektu, parametrów projektu, takich jak na przykład rodzaj używanej jednostki, rodzaj dostępnych warstw, konfiguracja modułu do wymiarowania, zapisują informacje na temat wybranej czcionki tekstu i tak dalej, i tak dalej. Czyli innymi słowy mówiąc, jeżeli rysujemy projekty zgodnie z przyjętym standardem, który wymaga od nas ustawienia określonego sposobu, na przykład wymiarowania, określonej kolorystyki, przestrzegania określonych nazw warstw, to w tym momencie możemy sobie tą konfigurację zapisać w postaci szablonu, po to, żeby przy otwieraniu nowego projektu, przy tworzeniu nowego rysunku nie trzeba było ustawiać wszystkiego od początku jeszcze raz. Jako że takiego szablonu swojego nie mamy jeszcze stworzonego, to na początku skorzystamy z gotowego, predefiniowanego tutaj szablonu, który się nazywa ACAD ISO. Po jego wyborze pojawi się pusta przestrzeń rysunkowa nowego projektu, gdzie będziemy mogli tworzyć rysunki. Aby rysować w AutoCADzie, musimy wydawać polecenia. Te polecenia wydaje się na dwa sposoby. Albo korzystając z ikonek poleceń znajdujących się na kartach wstęgi, albo używając poleceń słownych. Przez cały ten samouczek będę korzystał z tej drugiej metody, ponieważ dzięki używaniu poleceń Czas tworzenia rysunku się skraca. Dzięki temu po prostu rysujemy szybciej, sprawniej, bo zajmuje to mniej, mniej czasu niż szukanie odpowiednich opcji tutaj na wstęgach. Żeby takie słowne komendy wydawać, wystarczy je wpisać. Niezależnie od tego, gdzie znajduje się kursor, wystarczy, że aplikacja AutoCADa jest aktywna, to po naciśnięciu liter na klawiaturze automatycznie AutoCAD traktuje tekst przeze mnie wpisywany jako komendę. Taką komendę zatwierdzamy albo Enterem, albo spacją. Osobiście wolę spację, ponieważ jest dłuższa i łatwiej w nią trafić palcem, gdy piszemy, nie patrząc na klawiaturę. Tak więc zatwierdzam tą komendę spacją. Warto wtedy zauważyć, że automatycznie ona przeskakuje do wiersza poleceń i w tym samym wierszu poleceń widzimy podpowiedź informującą nas o tym, czego od nas AutoCAD oczekuje. Tak więc AutoCAD pisze, że chce, abyśmy określili pierwszy punkt na ekranie. To klikam w pierwszy punkt. Wydałem komendę oczywiście do rysowania linii. Następnie AutoCAD prosi o to, aby podać następny punkt. I tak dalej, i tak dalej. Klikając na ekranie wyznaczam kolejne punkty, przez które ma przechodzić rysowana przeze mnie linia. No i teraz, jeżeli narysuję jakiś odcinek i okaże się, że na przykład popełniłem błąd, bo narysowałem go w złym miejscu, to mogę kursorem kliknąć na komendę cofaj, która jest wyświetlana w wierszu poleceń i cofnę ostatni narysowany odcinek. I teraz mogę go poprawić i rysować dalej. Aby zakończyć rysowanie tej linii, muszę nacisnąć albo Escape, albo spację. Wybieram opcję Escape i w tym momencie rysowanie linii zostało zakończone. Jeżeli chciałbym narysować nową linię, to znowu mogę wydać komendę linia, nacisnąć spację i rozpocząć rysowanie kolejnej linii. Naciskam spację, kończę rysowanie tej linii. No ale zależy mi na tym, żeby rysować jeszcze szybciej. Wpisywanie całego ciągu linia troszeczkę zajmuje. Więc aby ten proces przyspieszyć, będę wydawał nie całe komendy, tylko ich skróty. Każde polecenie ma jakiś swój skrót. W przypadku linii jest to litera L. Czyli naciskam L spacja i też aktywuje mi się komenda do rysowania linii. Zaczynam rysować kolejną linię. Naciskam spację, żeby zakończyć rysowanie linii. I aby jeszcze bardziej przyspieszyć sobie rysowanie w AutoCADzie, Muszę pamiętać o tym, że jeżeli nie wydam żadnej komendy, nie wpiszę żadnego tekstu na klawiaturze, ale nacisnę spację, to wtedy AutoCAD aktywuje ostatnio używaną komendę. W moim przypadku ostatnią komendą, którą używałem, była linia, więc jeżeli chcę rysować drugą linię, zaraz po tym jak narysowałem pierwszą, nie muszę ani wpisywać słowa linia, ani wydawać skrótu L. Wystarczy, że po prostu nacisnę spację i AutoCAD automatycznie aktywuje polecenie do rysowania linii. O, spacja. Zakończyłem rysowanie linii. No i w ten sposób będziemy rysować, wydając różnego rodzaju komendy, rysując określone rzeczy na ekranie, na tej czarnej przestrzeni rysunkowej. Kiedy rysunek zostanie już stworzony, możemy go zapisać. Aby to zrobić, wybieramy skrót, ikonkę zapisz albo skrót klawiszowy Ctrl S. Nie ma znaczenia, z której opcji skorzystamy. Kliknę powiedzmy na tą ikonę. No i teraz wskazuję lokalizację, gdzie ten rysunek ma zostać zapisany. Na przykład na pulpit pod nazwą rysunek testowy i zostawiam tutaj domyślne rozszerzenie DWG, to jest domyślny format AutoCADa. Jeżeli byśmy mieli potrzebę, aby ten rysunek mógł otworzyć ktoś, kto posługuje się starszą wersją AutoCADa, no to wtedy musielibyśmy tutaj wybrać format zgodny z starszą wersją AutoCADa. AutoCAD 2017 korzysta ze standardu pliku takiego samego, jaki został wprowadzony w AutoCADzie 2013. Klikamy tutaj na przycisk Zapisz i w ten sposób zapisałem ten rysunek w określonej przeze mnie lokalizacji na dysku, czyli dokładnie rzecz ujmując na pulpicie. Gdybym chciał ten rysunek zapisać pod inną nazwą, to w tym momencie musiałbym kliknąć na tą drugą ikonkę Zapisz jako, wskazać lokalizację, na przykład pulpit i wybrać inną nazwę, na przykład rysunek testowy 2. I klikam na zapisz. Mogę sprawdzić. Faktycznie tutaj pojawił się jeden rysunek, a tutaj drugi. Czyli pierwsza ikona służy do zapisywania postępów w bieżącym rysunku, a druga ikona służy do zapisywania bieżącego rysunku pod inną nazwą.
Warto jeszcze upewnić się, zanim rozpędzimy się z rysowaniem, w jakich jednostkach rysujemy. W rysunku technicznym maszynowym podstawową jednostką jest milimetr. Jako że wybrałem standard ACAD ISO, szablon ACAD ISO, to na starcie ta jednostka jest ustawiona na milimetry. Ale jeżeli wybrałbym inny szablon, to niekoniecznie by musiało tak być. W związku z tym najlepiej przed rozpoczęciem rysowania zapoznać się i sprawdzić, jaka jest ustawiona jednostka rysunkowa. Żeby to zrobić, wydajemy komendę jedn, naciskamy spacja i pojawia się okno jednostek rysunkowych. No i tutaj sprawdzamy, jaką mamy ustawioną jednostkę. Widzę, że są milimetry, czyli jest wszystko w porządku. A z tej listy możemy sobie wybrać inne jednostki, gdybyśmy mieli taką potrzebę. Określamy też, w jakich jednostkach ma być kąt wyrażany, w jakich jednostkach ma być wyrażany kąt oraz długość, z jaką dokładnością mają być wartości w AutoCADzie przedstawiane. Jeżeli wszystko jest w porządku, zatwierdzam to. No i teraz pytanie, w jaki sposób zamknąć projekt? Na pewno nie robimy tego w tym miejscu, ponieważ ten krzyżyk jest odpowiedzialny za zamykanie całej aplikacji. W związku z tym, jeżeli na tych zakładkach mielibyśmy pootwieranych kilka projektów, to klikając na ten krzyżyk zamkniemy wszystkie. A nam zależy tylko na zamknięciu bieżącego projektu. Aby to zrobić, wystarczy kliknąć na krzyżyk znajdujący się w prawym górnym rogu zakładki projektu, który chcemy zamknąć, czyli tutaj. Jako że to był jedyny otwarty przeze mnie projekt, no to wrócił AutoCAD do widoku ekranu powitalnego, takiego jak zaraz po uruchomieniu się aplikacji. W jaki sposób otworzyć istniejący projekt? Ano używamy tej ikonki Otwórz. I teraz szukamy na dysku projektu, który nas interesuje. Na przykład ten rysunek testowy, otwórz. No i pojawia się to, co wcześniej narysowaliśmy. W jaki sposób otworzyć kilka projektów naraz? No w tym celu znów klikamy na ikonkę Otwórz. Pojawia się okienko wyboru pliku. Wskazujemy lokalizację, szukamy projektów i zaznaczamy po prostu kilka projektów. Klikamy przycisk Otwórz.
O, jakiś problem. O, klikamy na jeden, drugi, trzeci albo zaznaczamy kilka. Upewniamy się, że ich nazwy pojawiają się tutaj. Klikamy otwórz i wtedy wszystkie projekty startują, są wczytywane i proszę popatrzeć, tu się pojawiają zakładki. No i teraz, żeby przechodzić pomiędzy poszczególnymi projektami, klikamy na wybrane zakładki. W ten sposób przełączam się pomiędzy otwartymi projektami. O. W jaki sposób tworzyć własne szablony? Załóżmy, że ustawimy sobie wszystko, co jest potrzebne. Na przykład zmienimy sobie jednostkę na, powiedzmy, jednostki astronomiczne, albo lepiej lata świetlne. I chcielibyśmy teraz, żeby każdy otwierany następny projekt też miał już automatycznie ustawioną jednostkę lata świetlne. W tym celu to sobie usunę, bo zależy mi na tym, aby otwierany przeze mnie projekt był pusty i tylko była zmieniona jednostka na lata świetlne. W związku z tym, żeby zapisać taki projekt jako szablon, klikamy na ikonę przycisku menu głównego i wybieramy tutaj opcję Zapisz jako, najeżdżamy na tą opcję Zapisz jako i wybieramy tutaj z prawej części okna szablon rysunku. I teraz wprowadzamy nazwę swojego szablonu, na przykład lata świetlne. Zapisuję ten plik w domyślnym katalogu z szablonami, domyślnym katalogu AutoCADa, gdzie są przechowywane szablony. Klikam opcję Zapisz. Tutaj wpisuję opis, który ma przypomnieć, czego dotyczy ten szablon, czyli ja sobie tutaj jako komentarz wpiszę, że zostały tylko zmienione jednostki na lata świetlne, ponieważ tak jak mówię, to nie jest jedyna opcja, to nie jest jedyna funkcja, parametr, który można zapisać w postaci szablonu. W zasadzie wszystko, co zmieniamy tutaj w AutoCADzie, każdy parametr rysunku, który sobie ustawiamy, można zapisać, zapamiętać w postaci szablonu. Klikam na opcję otwórz, utwórz, zapisz, przepraszam. I widzimy, że tutaj się zmieniła nazwa tego pliku na DWT, a projekty mają format DWG. Oznacza to, że teraz pracuję na szablonie, nie na projekcie rysunkowym, tylko na szablonie projektu. Zamykam sobie ten projekt. I teraz pojawia się pytanie, w jaki sposób utworzyć nowy rysunek na bazie istniejącego już szablonu. No tak jak to robiliśmy na początku, klikamy na przycisk nowy i teraz nie będę wybierał ACAD ISO, tylko wybiorę sobie lata świetlne. O, tutaj klikam otwórz. I teraz jeżeli wejdziemy do ustawień jednostek rysunkowych, to zobaczymy, że tutaj będą ustawione lata świetlne, a nie tak jak wcześniej było milimetry w przypadku szablonu ACAD ISO. I tak jak powiedziałem, to nie jest jedyna rzecz, którą można tutaj zapisywać w postaci szablonu. I tutaj podam taki przykład. Jeżeli popatrzymy teraz na warstwy rysunkowe, mamy zdefiniowaną tylko jedną domyślną warstwę rysunkową 0. Co to są warstwy? O tym przy innej okazji będę szczegółowo mówił, ale chcę pokazać, w jaki sposób działają szablony. Utworzę nowy projekt i teraz jako szablon nie wybiorę ani ACAD ISO, ani lata świetlne, tylko przejdę na pulpit, gdzie mam zapisane inne szablony. Szablon, który nazywa się na przykład ATH ramka i po otwarciu tego szablonu od razu będę miał przygotowaną ramkę rysunkową, w której będę tworzył swoje projekty i dodatkowo będę miał już zdefiniowane warstwy rysunkowe, którymi się posługuję, i to zaoszczędzi mi sporo czasu, ponieważ tworząc nowy projekt nie muszę tego wszystkiego robić od nowa, tylko wystarczy, że otworzę z szablonu i na starcie już te wszystkie ustawienia łącznie z podstawowymi elementami takimi jak ramka rysunkowa, tabliczka są już zdefiniowane. Do tego służą właśnie szablony rysunkowe. Czasami jednak zdarza się, że mamy potrzebę wyeksportowania naszego rysunku do innego formatu, ponieważ ktoś, komu przekazujemy ten rysunek, posługuje się innym programem i potrzebujemy wygenerować ten plik z innym rozszerzeniem niż DWG. W tym celu klikamy na przycisk menu głównego i wybieramy opcję Eksportuj. I widzimy po prawej stronie formaty, do jakich możemy nasz plik zapisać. Tak jak mówiłem, domyślny plik AutoCADa to jest DWG, a my tutaj mamy wiele innych możliwości, na przykład PDF albo na przykład DGN, czyli format takiego programu, który się nazywa MicroStation. Jeżeli formatu, który nas interesuje, nie ma na liście, mamy tutaj opcję inne formaty I wtedy pojawia się okienko eksportu danych. Rozwijamy sobie typy plików i widzimy wszystkie inne formaty, w jakich możemy ten nasz rysunek zapisać. Jeżeli natomiast od kogoś dostaniemy jakiś projekt, który jest w innym formacie niż DWG, musimy ten projekt zaimportować, żeby można było z niego korzystać. I w tym celu znowu klikamy na menu główne i wybieramy tym razem opcję Import. I standardowo AutoCAD potrafi importować dane z tych trzech typów plików, ale to nie jedyne typy. Jeżeli klikniemy na inne formaty, to zobaczymy, z czego jeszcze możemy korzystać. I mamy tutaj na przykład 3D Maxa, mamy CATIA, mamy uniwersalny plik IGS, mamy MicroStation, mamy ProInżyniera, Rhino, SolidWorksa. To są programy, z których AutoCAD potrafi dane wczytywać. Dzięki czemu możemy wymieniać się projektami pomiędzy osobami, które używają różnych aplikacji do tworzenia rysunku technicznego.